Witam Was serdecznie już w 20. odcinku Przygód Poszukiwacza. Dziś postanowiłem, że zbuduję coś wielkiego na wielkim terenie, a mianowicie to będzie taki wielki park. O wiele większy niż ten, bo ten to jest taka skromna wersja. Jedyna zmiana, jaka zaszła w tym moim parku, to to, że posadziłem trawę. Trawę sadzimy w bardzo prosty sposób. Wystarczy zrobić coś takiego. Klikamy na trawę i już rośnie nam trawa. Ale mi ona tutaj nie jest potrzebna, więc ją zniszczę. No i tak, poczekajcie. Ok. Wystąpił mi błąd aktualizacji. Ta informacja, że nie mam oryginalnej wersji w lewym górnym rogu, może się dziś nie wyświetlać, a to dlatego, że nie mam połączenia z internetem. Jak sobie tutaj grałem, to zauważyłem, że informacja się nie pojawia. A nie pojawia się dlatego, że ogólnie przebywam na działce. No i tutaj postanowiłem nagrać ten odcinek. Tutaj mniej więcej obok stadionu i częściowo za nim zbuduję nasz park. Jak widzicie, jest to, można powiedzieć, ogromny teren. Bodajże 67 na 64 kratki, nie jestem pewien. Ale zrobimy tutaj coś większego. Zrobimy jakiś staw i tak dalej.
No dobrze, pierwszym etapem
Będzie wykopanie stawu. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Ok. Wykopiemy sobie staw. Obok stawu postawimy stone'a, dzięki czemu będzie to wyglądało naturalnie, ponieważ nie zastosuję tutaj cobblestone'a jako skał, tylko zwykłego stone'a i będzie tak to, tak jak mówiłem, naturalnie to wyglądać. Zaraz zobaczycie, jak dokładnie będzie wyglądał nasz staw. Nie będzie on kwadratowy ani prostokątny, tylko za chwilkę zobaczycie, o jaki kształt mi chodzi, jaki kształt chcę uzyskać. Następnie wleję tutaj wodę i obok stawu postawimy jakieś skałki.
Tutaj jak widzicie robię coś takiego na kształt piramidy i koryto naszego... Czekajcie, zlagowało. Ok. I koryto naszego stawu tutaj się zmniejsza. I wygląda to w taki sposób. Teraz z każdej strony ponownie będę zwężał koryto naszego stawu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba, ponieważ jak widziałem, poprzedni odcinek, gdy budowałem mniejszą wersję tego parku, były bardzo dobre oceny oraz sporo pozytywnych komentarzy do tego odcinka. No dobrze, jak widzicie, uzyskaliśmy taki kształt naszego stawu. Teraz pozostaje mi tylko wylać wodę i widzimy się po cięciu.
Dobrze, kolejny etap.
Tak jak mówiłem, postawimy skały, które będą otaczały naszą wodę, lecz nie w całości. Zobaczcie zaraz, jak to ma wyglądać. No dobra, tu wylejemy już pierwsze źródełko. Teraz czas na zbudowanie kolejnej skały, ale już nie tak dużej. Widzicie, buduję to, nie przykładam się do estetyki budowy tego, ponieważ ta skała ma wyglądać naturalnie. Tego mogą być jakieś takie nierówności. Tutaj też takie mniejsze źródełko. O. Ciekawie to wygląda, muszę przyznać. I jeszcze tutaj jedno zrobimy źródełko.
No dobra, jakoś tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tutaj wstawimy jeszcze jeden klocek. I teraz ładnie zalejemy to wodą. Tutaj co prawda myślę, że jeszcze jedno źródełko można wylać. Będzie to ładnie wyglądało. Dobrze, na razie wygląda to tak. Czas przejść do kolejnych etapów. Teraz czas na posadzenie krzew, posadzenie krzaków oraz zasianie trawy. Zatem bierzmy się do roboty. W różnych miejscach porozmieszczam najpierw ten rodzaj drzew, później wszystko zasadzimy. Wiecie co, mam nadzieję, że będą mi się tutaj spawnowały wilki, ponieważ wysokość jest odpowiednia. No i będzie to las, który będzie zawierał wszystkie elementy lasu. Jedynie będzie brakować tutaj grzybków, ale to sobie później uzupełnimy. Tutaj chyba za blisko. Teraz zmieńmy troszkę na sosny. No dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak urosną wszystkie drzewa. Może tutaj jest za dużo drzew jednego gatunku, dlatego troszkę brzuzek ze dwie. I jeszcze tutaj te dosadzimy drzewka. Moim zdaniem naprawdę to ładnie będzie wyglądało, bo raz już coś takiego budowałem i wyszło, muszę przyznać, całkiem ładnie. Jeszcze takie drzewka zasadzimy.
Liczę na to, że docenicie moją pracę, tak jak często to robicie. Nie wiem jak z poprzednim filmikiem, ponieważ w momencie, gdy go wrzuciłem, chwilę po tym musiałem wyjeżdżać, więc dzień był też troszkę lekko napięty, ponieważ musiałem właśnie wyjeżdżać na działkę. Latem właśnie często tutaj spędzam czas, można tutaj odpocząć, jest naprawdę cicho. Raz może na godzinę przejedzie tutaj auto, więc jest to naprawdę świetne miejsce na wakacje, żeby tutaj sobie odpocząć, posiedzieć troszkę i miło spędzić czas. W wolnym czasie właśnie z kumplami tam w piłkę pogramy, czy na rowerze także mogę pojeździć. Naprawdę także lubię jeździć na rowerze, szczególnie przy dużych prędkościach i na asfalcie fajnie się jeździ. Także liczę na to, że poprzedni odcinek Wam się chyba spodobał. To się okaże, jak wrócę do domu. No i dobrze. Ja tutaj sobie jeszcze porozsiewam trochę tej trawy i widzimy się za chwilę. Praca skończona. Oto efekt mojej pracy. Wygląda to tak. Muszę przyznać, że naprawdę fajnie to wyszło. Za stadionem po meczu właśnie można przejść się na ciekawy spacer do tego lasku. Naprawdę jestem zadowolony z tego efektu. Mam nadzieję, że będą spawnować się tutaj także wilki, bo za dużo ich nie mam. A kompanii mojej podróży będą mi potrzebni. Dobrze, zostało nam jeszcze trochę czasu, więc zobaczę, co się da jeszcze wykombinować.
Dobrze, teraz.
Teraz wybierzemy się na podróż, aby zobaczyć piękno świata, mojego świata, jaki został wygenerowany przez grę, jaką jest Minecraft. W tym celu udamy się na północ, aby wygenerować jeszcze tamte obszary na mojej mapce. Jak widzicie, spory teren na mojej mapie to wyspy, które oblewa woda. Także na tych terenach znajduje się spora część lasów i jest mały fragment pustyni. Tej mapy chyba wam nie pokazywałem wcześniej, już nie pamiętam.
No i jedyne, co się zmieniło w naszej stacji kolejek, to wstawiłem tutaj pochodnie. Mam nadzieję, że w następnym odcinku może się wybierzemy już w jakąś dalszą podróż moją kolejką, ponieważ w odcinku 19, w którym wybraliśmy się do kopalni, gdzie tak strasznie lagowało, powróciłem tam poza filmikiem i zebrałem wszystkie surowce. Było tam sporo złota. Nie mam już kości, wszystkie zostały zmarnowane na zasianie trawy oraz innych drzew, ale właśnie tutaj grasują wilki. Dokładnie. A poznałem to po tym, znaczy właściwie wilki <laughs> zawsze są, jak nie mam kości. O, zbierzemy sobie grzybki. Tylko czemu mieczem? No tak. Możecie zapytać, po co mi zapalniczka? Ja już zaraz wam odpowiem, bo w cień raczej nie wybiera się z zapalniczką. Ale jest mi ona po to, dlatego że w wersji 1.6 ogień wolniej gaśnie. I zobaczcie, przez jaki długi czas taka zapalona trawa potrafi się utrzymywać. Trwa to naprawdę parę sekund, dlatego w taki sposób oto będę sobie oświetlał drogę. O, głupi pies w ogień wszedł. Widzicie, nadal ogień się pali. Po chwili on powinien gasnąć. No nic, ogień nie gaśnie. Ale mimo tego my i tak wybierzemy się w dalszą podróż może. O, widzicie, teraz dopiero zgasł. Więc spokojnie można w taki oto prosty sposób oświetlić sobie drogę. A my udajemy się mniej więcej na północ. Bardziej to będzie północny wschód i zachód. W tych trzech kierunkach udamy się. Już się robi ciemno, także powoli zapalniczką będę wam oświetlał drogę. Znaczy, drogę będę oświetlał sobie, ale oświetlam ją po to, abyście wy wszystko dobrze widzieli. Aby filmik nie był za ciemny. Łóżka nie brałem ze sobą, dlatego że... O, w końcu czerwone kwiatki. O, szkielet. Nie brałem dlatego, że może mi to zmienić miejsce spawnu. Dlatego pójdziemy z buta. Czekajcie, zobaczę na mapie. O, w tym kierunku idziemy. Tylko najgorzej, żeby mi się las tutaj nie zapalił. Więc muszę z głową wybierać miejsca, gdzie zapalam ogień.
O, kolejny szkielet, witamy. Wow, wow. Sprytnie. Postrzelił mnie w tyłek i spadłem. Wow, creepery. Niedobrze! W wodzie mi nic nie zrobisz. Spokojnie, wybuchaj sobie, ulżyj. Niech ci ulży. Bombnij. Dobrze, brawo. No to co, łódeczka. I płyniemy. Wow, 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 wyspa. Dobra, może darujemy sobie jednak tą łódkę. Z racji takiej, że mało będziecie widzieć. A, tam potwory to chleb powszedni. Szczególnie, że mam niezłe wyposażenie. Teraz udamy się troszkę bardziej na północ. Słuchajcie, podczas generowania tego całego terenu... A, za spokojnie sobie idę. No nie. Prawie. No tak jak mówiłem, spokojnie tutaj nie będzie na pewno. Podczas generowania tej mapy, znaczy terenu na tej mapie, znalazłem dwa bądź trzy ciekawe miejsca, właściwie doliny, w których mógłbym w przyszłości kiedyś zamieszkać, zbudować tam nowy dom, ponieważ mam sporo gliny w domu. Tylko zamieniłem tą glinę na bloczki gliny, dlatego że mniej miejsca tak to będą mi zajmowały w skrzyniach. No i w międzyczasie przepalę to myślę, że będą 4 staki cegły, co powinno mi wystarczyć. Tu jakaś mała pustynia. Nie, to tylko piach na brzegu. Chyba tylko tak. Nic więcej. No chodź, creeper. A, tym razem nie dałeś mi rady, chłopie.
Poczekajcie, wezmę troszkę ziemi. I w taki sposób będziemy pokonywać wyższe góry bądź jakieś wzniesienia. O, jak widzę, sporo potworków tutaj mamy. Tutaj nic nie ma, nie, tylko prosiak. Jestem mile zaskoczony nawet, bo tu na działce nie wiem, jaki to ma wpływ, może dlatego, że nie mam połączenia z internetem, ale naprawdę w ogóle nie laguje. A, i w tym 19 odcinku pisaliście mi, dlaczego mogło lagować. Ja sam sfailowałem ten cały filmik, ponieważ zrobiłem głupi, prosty, zasadniczy błąd. Cały czas nagrywałem. Właściwie w jednym pliku było całe nagranie. Nie robiłem cięć. A gdy ich nie robię, tych cięć, to po prostu... Aj. No nie, super. Ach. A gdy nie robię tych cięć... No nie, nie wierzę. Ale wiem chyba mniej więcej, gdzie jestem. Dobra, poczekajcie, ja muszę się odnaleźć na tym świecie i za chwilę do was wrócę. Dobra, odnalazłem się jakoś na tym świecie. No i to jest właśnie zasadniczy błąd, jaki popełniam podczas walki, to to, że przekazuję wam jakieś informacje. A tu wrogowie mnie osaczają, ja tego nawet nie byłem świadom. No i wybuchłem. No dobrze, myślę, że będę kończył ten już odcinek. Ja jakoś postaram się odszukać to, co utraciłem tam gdzieś na tej pustyni. A wam pozostaje oceniać, komentować, subskrybować. No i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym jeszcze nie wiem, co zrobimy. Ale naprawdę coś fajnego i coś godnego tej serii oraz mnie. I zapraszam do kolejnego odcinka. Na razie.